Tej praktyki możesz użyć zawsze, gdy tego potrzebujesz, gdziekolwiek jesteś. Stojąc lub siedząc, zamknij oczy lub pozostaw je otwarte i zaproś ciekawy umysł. Weź kilka pełnych oddechów i skieruj uwagę do tego, jak oddychasz, pozwalając swojemu ciału po prostu oddychać i osiadać w teraźniejszości, czując właśnie tę chwilę. Swoim myślom pozwól rozpuścić się w ciele i czuć, oddychać i być. Nasza praktyka R.A.I.N rozpoczyna się od literki R. Rozpoznaj. Gdy doświadczasz stresu bądź irytacji lub przytłoczenia, w twoim ciele pojawiają się silne odczucia, takie jak napięcie, ściśnięcie bądź ból. Bez zagłębiania się w historię, którą opowiada ci teraz twoja głowa, postaraj nazwać się to, co jest teraz w tobie obecne. Może irytacja, może myśl o tym, że ktoś cię źle potraktował, albo ból lub chęć płaczu. Delikatnie i z troską uświadom sobie doznania z twojego ciała, emocje i towarzyszące im myśli. Jak to doświadczenie manifestuje się teraz w twoim ciele? A jak w umyśle albo w oddechu? Właśnie teraz. Literka A. Akceptuj. Biorąc głęboki oddech i być może kładąc dłoń w obszarze serca, najlepiej jak potrafisz, wyślij wiadomość do głowy lub serca. Pozwól temu być.
Możesz szeptać delikatnie słowa takie jak tak, pozwalam, jest co jest, nawet jeśli to nieprzyjemne. A jeżeli zauważasz wewnętrzny sprzeciw bądź brak pozwolenia na to, co jest, pozwól, aby ten opór po prostu był. Bez osądzania, odsuwania i kontrolowania czegokolwiek, co tam znalazłaś. Literka I. Interesuj się. Kiedy będziesz gotowa, rozpocznij badać swoje doświadczenie z zainteresowaniem, otwartością i ciekawością. Delikatnie zaangażuj się w badanie tego, co tam jest. Może możesz zauważyć jedno miejsce, gdzie bardzo wyraźnie teraz coś czujesz. To, czego jesteś teraz świadoma. Jakie doznania są w twoim ciele. Jakich emocji jesteś świadoma, gdy to robisz? Strachu, złości, żalu, wstydu. Czy dostrzegasz myśl związaną z tą emocją? A może dostrzegasz, jak ta myśl żyje w twoim ciele? Jakie towarzyszą jej emocje, napięcia, odczucia? Może coś cię piecze albo uciska. Tak jak poprzednio wyślij w to miejsce komunikat tak. Pozwalam. Możesz tu być. Pozwalając sobie na odczuwanie tego trudnego doświadczenia.
I pozostając ciekawą, sprawdzaj, co dzieje się, gdy pozwalasz sobie czuć coś trudnego. Czy w twoim sercu i w twoim ciele pojawia się zmiękczenie? Może wyczuwasz jakąś większą otwartość lub przestrzeń. A może jest całkowicie odwrotnie. I intencja pozwalania wywołuje więcej napięcia, więcej osądu i więcej strachu. Postaraj się pozwolić temu, co jest być, bez osądzania, krytykowania. Możesz delikatnie położyć dłoń na sercu i przytulić się do siebie lub poeksperymentować ze sposobami zaprzyjaźniania się ze swoim wewnętrznym życiem, na przykład poprzez słowa lub dotyk, sprzyjające obrazy bądź energię światła, którą do siebie wysyłasz. Postaraj odkryć się, jak twoja własna uwaga może stać się jeszcze bardziej intymna, kochająca i opiekować się czule tym, co właśnie przeżywasz. N. Nie identyfikuj się. Najlepiej jak potrafisz. Postaraj zauważyć się, że nie jesteś swoimi uczuciami, ani myślami, tylko posiadasz uczucia, myśli i emocje. I zapraszając taką bezwarunkową, życzliwą obecność do tego, jakie jest twoje wewnętrzne życie, być może przywołaj obraz oceanu z falami na swojej powierzchni i poczuj, jak doznania, emocje, myśli powstają na jego powierzchni i płyną i przemijają, najczęściej nie mając z tobą nic wspólnego.
Poświęć kilka chwil na to, by odpocząć w przestronnej i życzliwej świadomości głębokości swojego oceanu, pozwalając emocjom, doznaniom i myślom żyć na jego powierzchni, przychodzić i odchodzić, czując przestronność i spokój i pozwalając doświadczeniom po prostu płynąć.